W ramach gawęd historycznych dziś o Urzędzie Gminy Radogoszcz. Jak słuchacze czy widzowie wcześniejszych moich gawęd historycznych prawdopodobnie wiedzą, do 1946 roku te tereny Radogoszcza obecnego nie należały do Łodzi, a należały do gminy Radogoszcz. Zresztą ta gmina Radogoszcz była o wiele szersza niż sam obecny Radogoszcz. Ona w ogóle historycznie kiedyś obejmowała Bałuty, a także już przed samą swoją likwidacją obejmowała także Żabieniec, obejmowała Marysin, Rogi i jeszcze kilka innych terenów. Ale wracając do tego, rodzi się pytanie, była gmina, gdzie był urząd? Otóż sprawa jest dosyć złożona i nie znajdziemy jakiegoś takiego budynku jednego, w którym ten urząd był. Natomiast jak wskazują dawni mieszkańcy, ostatnia lokalizacja tego urzędu, to znaczy w 1945 roku, była przy ulicy Świętej Teresy. Wtedy to była Świętej Teresy, nie Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Przez jakiś czas była to zresztą Teresy, ale to już oddzielna historia. W każdym razie ta ulica, obecnie Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, była granicą między Łodzią a gminą Radogoszcz. Obecnie zresztą jest granicą pomiędzy osiedlem Bałuty Centrum a osiedlem Radogoszcz. I po północnej stronie tej granicy był już Radogoszcz. Ten urząd mieścił się w takim budynku drewnianym przy ulicy Świętej Teresy, z tym, że nie w tym. Ja tego wybrałem trochę dla ilustracji, dlatego że ten budynek przy Świętej Teresy 11 jest jedynym, jaki się zachował, natomiast sam ten urząd mieścił się dalej, bliżej ulicy Zgierskiej. Obecnie nie ma już żadnego śladu tam po tym budynku. Wiadomo tylko tyle, że on był drewniany i po tym, jak przestał tam funkcjonować urząd, został zamieniony na mieszkania. Później był opuszczony i został rozebrany na początku lat 80. ubiegłego wieku, ale ostatni adres właśnie Urzędu Gminy Radogoszcz to była ulica Świętej Teresy. Co ciekawe, nie zachował się żaden materiał fotograficzny, przynajmniej mnie się nie udało dotrzeć, pokazujący ten budynek, dlatego też dokładnie umiejscowić go w tym filmie nie umiejscowiam, a pokazuję coś, co do niego jest trochę podobne, a zostało tym śladem dawnej zabudowy Radogoszcza.